Idziemy, zobaczymy, czy się krowa miała cielić. Ostatnia krowa. Teraz światło zapalimy, zobaczymy. O, jest. Ostatnie wycielenie mamy w tym roku. Koniec wycieleń. Zakończamy dwudziestego ósmego. Co mamy? Zaraz zobaczymy, co my mamy. Jałoszka. Jałoszka jest. Ostatnie wycielenie już. Koniec tej krowy. Sześć jałówek, trzy byczki, w tym trzy pierwsze. Nie, pierwsze było jedna jałoszka, potem potrójne bliźniaki, a potem już pojedyncze jałoszki. Trzy byczki i teraz na koniec roku jałoszka. Dobra ci ty, e! No! Dobra ci, dobra ci, e! Dobra ci, dobra ci, e! Trochę podścielić się trzeba. O, coś tam. Dzisiaj to światło wygasa. Od siedemnastej trzydzieści. O, i tak to jest. Zakończyliśmy rok wycieleniem jałoszko. To jej córka. Po niemieckim nasieniu. Bezrożna. Jeszcze tam jest, jest jedna i A ta <clears throat> miała być niecielna, trzy razy było robione U S G i się wycieliło ze trzy tygodnie temu. O, tu już staje. A byłem tylko dwadzieścia minut w domu. Myślę, zdążę, jak się będzie cielić, to nagramy, a tu niestety nic. Nawróć się. He. Tak to przejście. Jeszcze parę zostało ogonów. I mamy zakończenie. Mówię, dwadzieścia minut byłem w domu, poszłem się napiłem. Myślę, zaraz przyjdę. Już doświadczona krowa, także tu nie trzeba przy niej tańczyć, ale no zobaczyć chciałem ostatniego do wycielenia. Zaraz wydoić. Kto by chciał, do sprzedania za jakiś czas. Mi na razie nie potrzeba. Tam będzie więcej tych cieląt, bo jeszcze jest trochę byczków, ale to kiedyś nagramy. Jałoszki małe, średnie i będą duże cielne. To <clears throat> psotnik oto. Cielna, wysoko, po nowym roku. E, no! Patrzcie się zaraz. Po pierwszym cielaku, ale urwis nie z tej ziemi. Godzina dwudziesta. Koniec roboty, zaraz chwilę.
I wydoić i na, napoić cielaka do klateczki. Już mam przyszykowane. Także <clears throat> kto by chciał jeszcze byczki, stu kilówki, jałoszkę te po trochę podrośnie. No nie zdążyłem, no z ostatnim cielakiem się pośpieszyła, ale to nic. Bywa i tak. To mamy wycielone, co ona jeszcze będzie z drugim cielakiem? Lepiej, żeby nie. I tu nie trzeba towarzystwa. Tak się coś jeszcze na... Co ona jeszcze pokaże nam. Już dogramy potem, no. Jak się... Ale nie, może drugiego nie będzie, bo on potrafi taki numer odwalić. No nic. Biorę, szykuję i zaraz ją cyknąć. I rok zakończony ostatnim wycieleniem. O. Nie wiem, zobaczymy co to, po jakim to towarzystwie. Po niemieckim czy... Uff. Dobra. Kończymy to. Do, do na razie.